Nie milknie echo braku porozumienia między samorządowcami z Dolnego Śląska a zarządem województwa. Spór dotyczy środków unijnych, czyli ponad dziesięciu miliardów złotych, które miałyby trafić na Dolny Śląsk z nowej unijnej perspektywy dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Żeby jednak się tak stało, projekt Funduszy Europejskich musi zostać pozytywnie zaopiniowany przez Komisję Wspólną Rządu i Samorządu Terytorialnego. Do marca nasze województwo jako jedyne w Polsce nie uzyskało takiej oceny. Samorządowcy ze Stowarzyszenia Dolny Śląsk Wspólna Sprawa apelują do zarządu województwa o stworzenie nowego podziału, ale władze Dolnego Śląska pytają, po co tworzyć to od nowa. Gra toczy się o ponad dziesięć miliardów złotych. Nie ma jednak zgody co do tego, w jaki sposób środki miałyby zostać podzielone między jednostki samorządowe. Od strony prawno-formalnej za przygotowanie projektu podziału pieniędzy odpowiada Zarząd Województwa Dolnośląskiego. Standardem i wymogiem Komisji Europejskiej jest jednak to, żeby w trakcie przeprowadzane były konsultacje społeczne, a w procesie brały udział różne grupy i instytucje. Komisja Europejska w połowie czerwca przesłała uwagi do zaproponowanych programów. Dla Dolnego Śląska łącznie było ich czterysta dziewięćdziesiąt.
Okazuje się, że w tych uwagach jest absolutnie podważenie całej metodologii przygotowania tego dokumentu. Poka- pokazywane są przykłady, że nie przestrzegano zasady partnerstwa, która jest absolutnie fundamentalna dla Komisji Europejskiej. Nie przestrzegano zasady przejrzystości. Mhm. Zakwestionowano tak zwaną listę, listę pozakonkursową, o którą spieraliśmy się od wielu miesięcy, mówiąc, że nie jest możliwe, żeby Urząd Marszałkowski przydzielił sobie albo swoim instytucjom mhm. lwiej części tych pieniędzy. To po prostu, przepraszam za określenie, nie przejdzie. I dzisiaj bez żadnej satysfakcji, a, a przede wszystkim ze smutkiem stwierdzamy, mhm. że po prostu mieliśmy rację.
W zeszłym tygodniu zarząd województwa z marszałkiem Przybylskim na czele był w Brukseli rozmawiać. To jest kolejny etap rozmów, negocjacji. Ta pierwotna pula środków urosła już prawie do dziesięciu miliardów złotych, czy nawet ponad dziesięć miliardów złotych, przeliczając po kursie euro, więc jest ogromny sukces i postęp w tych negocjacjach. Oczywiście jest burzliwa dyskusja na ten temat, bo każdy chciałby więcej dla, dla siebie. Wpłynęło czterysta dziewięćdziesiąt uwag do naszego pro, pro, programu. Jesteśmy jako Dolny Śląsk gdzieś w środku stawki. Niektórzy mają troszeczkę powyżej pięciuset.
Stowarzyszenie Dolny Śląsk Wspólna Sprawa zaapelowało do zarządu województwa o stworzenie nowego podziału, jednocześnie deklarując gotowość do współpracy.
Apelujemy między innymi dzisiaj o to, żeby ktoś w ogóle chciał z nami rozmawiać. Mamy wrażenie, chciałbym się mylić, że woli refleksji nad tym, że to jest Niedoskonałe, niedoskonały dokument nie ma, a czas biegnie.
Po, po co to tworzyć od nowa? Mówię, we wszystkich województwach są uwagi, które no, te, te uwagi komisja zbiera, między innymi od samorządowców, którzy, którym nie zależy na tym, żeby doprowadzić do końca, tylko żeby się, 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 się kłócić. Ważne, żeby dyskutować i część uwag być może będzie przyjęta, część może nie zostanie w ogóle przy, przyjęta, a często te uwagi są sprzeczne i wykluczające się, więc jaką należy podjąć decyzję? Tylko taką, którą chce jedna strona? No nie, my też musimy patrzeć jako zarząd województwa na cały region i na równomierny rozwój e, regionu. Mamy teraz rozpisany już harmonogram rozmów, też rozmów z Z I T-ami, czyli regionalnymi stowarzyszeniami samorządów, które będą te środki unijne wdrażać. Liczę na to, że w październiku już tę umowę dla Dolnego Śląska podpiszemy i będziemy mogli ogłaszać konkursy. Na to wszyscy czekają, przedsiębiorcy, samorządy, żeby można było utrzymać to najlepsze, tem, największe tempo rozwoju regionu, jakim Dolny Śląsk teraz się przedstawia.
Wydanie decyzji zatwierdzającej program regionalny Dolnego Śląska przewidziane jest na ostatni kwartał bieżącego roku. Echo dwadzieścia cztery, Oliwia Stasiak.